Jak toksyczna relacja wpływa na nasz mózg? Neurolodzy i psychiatrzy twierdzą, że długotrwałe nadużycia emocjonalne wpływają bardzo negatywnie na nasze mózgi. Może na przykład powiększyć się ciało migdałowate, które kontroluje takie emocje jak strach, czyniąc nas bardziej czujnymi i żyjącymi w ciągłym stanie niepokoju. Przebywanie w pobliżu osoby obraźliwej, osoby toksycznej naturalnie zwiększa nasz niepokój ze względu na manipulacje, gry umysłowe, w które grają, i ogólny stres, który powiększa nasze ciało migdałowate i zwiększa nasze poczucie strachu. W konsekwencji możemy wejść w mechanizm przetrwania, aby uchronić się przed toksyczną przemocą. Przemoc emocjonalna może również zmniejszyć nasz hipokamp, który pomaga w pamięci i w uczeniu się, szczególnie w pamięci krótkotrwałej. Stres i kortyzol mogą powodować kurczenie się naszego hipokampa. Co więcej, przebywanie w towarzystwie osoby toksycznej i doświadczanie gaslightingu może sprawić, że będziemy bardziej zapominalscy i bardziej niezdarni. Dzięki kurczącemu się hipokampowi stajemy się mniej zdolni do szybkiego wychwytywania informacji, a także uczenia się i zapamiętywania, ponieważ nasze zdolności poznawcze są zagrożone. Jeśli chodzi o powrót do zdrowia, odejście od osoby powodującej te problemy jest jednym z pierwszych kroków, które rzecz jasna pomogą. Dodatkowo odkrywanie praktyk takich jak medytacja, terapia E M D R, aromaterapia, metoda E F T mogą być bardzo pomocne. Znajdź proszę metodę, która będzie dla Ciebie najlepsza. Albo możesz na przykład zapisać się na konsultację do mnie. Zapraszam!